Nasz wróg będzie robił wszystko, żebyśmy nie poznawali Słowa Bożego. Żeby ono było zamknięte dla nas, żebyśmy go nie czytali, żeby było z daleka od nas. Ja pamiętam, kiedyś sobie wypisałem takie, takie, um, takie punkty, dlaczego szatan nienawidzi Biblii. I pozwólcie, że bardzo szybko, króciutko przeczytam to. Zobaczcie, dlaczego szatan nienawidzi Biblii? Bo on nie może rozpraszać i ukraść naszej uwagi, gdy nasze oczy są i serca są w Biblii. Przypowieści cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa. Biblia mówi nam, że jesteśmy czyści pośrodku jego oskarżeń. Objawienie dwanaście, od dziesięciu do jedenastu. Słowo Boże wskazuje nam naszą pozycję, którą on stracił. Izajasza czternaście, od dwunastu do piętnastu i Rzymian sześć, dwadzieścia trzy. Biblia ujawnia nam bezwarunkową miłość Boga w stanie, jakim się znajdu-, w stanie, w jakim się znajdujemy. Rzymian pięć, osiem i pierwszy Jana cztery, od dziewięciu do dziesięciu. Biblia wskazuje nam na naszą tożsamo-, tożsamość w Bogu, a nie na to, kim jesteśmy w grzechu. Kolosan trzy, od jeden do trzech. Biblia daje nam cel, gdy w naszym życiu brakuje znaczenia lub kierunku. Psalm dwadzieścia trzy, od jeden do sześciu i Psalm dwadzieścia pięć, dziewięć. Biblia daje nam nadzieję i wiecznie błogosławioną pewność. Efezjan jeden, trzynaście. Biblia pokazuje nam ogromne, niekończące się i zawsze obfite zasoby Bożej łaski w naszym życiu. Treny trzy, dwadzieścia dwa. Biblia daje nam moc i władzę nad królestwem ciemności i szatana. Jakuba cztery, siedem i Psalm sześćdziesiąt, czternaście. Słowo Boże ujawnia ułudę i zwiedzenie planu szatana oraz owoce jego królestwa. Jana osiem, czterdzieści cztery i Objawienie dwanaście, dziewięć. Biblia mówi nam, że Bóg jeszcze nie skończył z nami, że wciąż jeszcze wykonuje swoją pracę w nas. Efezjan dwa, dziesięć i Izajasza sześć, sześćdziesiąt cztery, osiem. Słowo Boże zmienia los grzeszników. Izajasza pięćdziesiąt pięć, jedenaście. Ci, którzy czytają Słowo Boże i żyją nim, są stali i niewzruszeni. Psalm sto dziewiętnaście, sto sześćdziesiąt pięć. Słowo Boże jest wiecznym światłem w przytłaczającej nas ciemności. Psalm sto dziewiętnaście, werset sto pięć. Biblia uczy nas, jak walczyć w bitwach życia. Rzymian osiem, trzydzieści pięć do trzydziestu dziewięciu. I to słowo kieruje naszymi krokami i prowadzi naszą drogą. Przy, naszą drogę. Przypowieści trzy, od pięciu do sześciu. Biblia obiecuje nam dziedzictwo i zaopatrzenie na każdą sytuację. Mateusza sześć, trzydzieści trzy. Gdy Biblia jest otwarta, dzieją się wspaniałe rzeczy. Druga Kronik trzydzieści cztery, od czternastu do trzydziestu trzech. I Biblia jest wieczna. Nie zmienia się. Mateusza dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć i Marka trzynaście, trzydzieści jeden. Te rzeczy wszystkie powodują, że szatan nienawidzi Biblii. Bo po prostu gdy my zrozumiemy, co mamy tutaj, to po prostu on <laughs> czuje, że już tu nie ma do, wiele do powiedzenia. Bo my mamy to słowo.